Że pani jest prawdziwą patriotką. Koniec lewicy, koniec PiSu. I tylko Konfederacja może Polskę uratować.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Ostatnio miał miejsce wiec Sławomira Mentzena, który odbył się w Nowym Dworze Gdańskim. Ewa Zajączkowska, która zabrała tam głos, dała prawdziwy pokaz politycznej siły i charyzmy. Jej przemówienie było mocne, patriotyczne i pełne prawdy, której inni politycy boją się wypowiedzieć na głos. Jej słowa na tyle wzruszyły obecnych tam ludzi, że jeden z nich padł na kolana przed Zajączkowską, wręczył jej piękny bukiet kwiatów i dziękował za to, że tyle robi dla Polski. Wspomniał, że powinien tu przyjechać całą ciężarówką pełną kwiatów, aby odpowiednio wyrazić swoją wdzięczność. Przeanalizujmy to zdarzenie.
To był taki bukiet dla pani. Pani, Pani Ewo, dziękuję bardzo w imieniu Polski i Polaków za to, co pani robi. Prawdziwą patriotką jest pani. W każdych komentarzach pani broni na śmierć i życie i chylę czoła przed panią.
Bardzo dziękuję. Jest po prostu, ja nie wiem, ja się tak wzruszam.
Pani Ewoniu, gdyby pan Sławek został naszym prezydentem, a pani premierem, byłbym na najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Pani Ewoniu,
Trzymać.
jest pani tym, co najpiękniejsze dla Polski.
O matko, to
Przysięgam, przepraszam za ten skromny bukiet, bo gdybym wiedział, że pani będzie, to bym przyniósł tak.
jest przepiękny.
Ciężarówką bym przywieźł.
Ja panu bardzo dziękuję.
Pani Ewoniu, dziękuję za wszystko.
Przepięknie dziękuję.
Za to, że pani jest prawdziwą patriotką. Koniec lewicy, koniec PiSu. Tylko Konfederacja może Polskę uratować.
Ewa Zajączkowska w swoim przemówieniu podkreśliła kluczową rolę rolników w bezpieczeństwie kraju i jasno powiedziała: bez nich nie ma jedzenia, a więc nie ma Polski. W tym jednym zdaniu zawarła coś, czego żaden inny polityk nie miał odwagi tak otwarcie powiedzieć. To właśnie takich liderów nam potrzeba, ludzi, którzy wiedzą, co jest naprawdę ważne.
Chciałam serdecznie podziękować panu, od którego dostałam te przepiękne kwiaty. To jest niesamowite po prostu.
Przepraszam jeszcze za tak skromny bukiet, panie Ewoniu.
I przepiękny jest, jest przepiękny.
Przepraszam.
Jest przecudowny. Dziękuję także panu, od którego dostałam te kwiaty ze specjalną dedykacją. Pan, który mi je wręczał, wie, co mi zadedykował, więc E, serdecznie, serdecznie dziękuję. Dziękuję rolnikom, którzy przybyli tutaj na to spotkanie. E, kochani, musimy sobie zdawać sprawę, jak bardzo ważnym elementem funkcjonowania każdego państwa jest produkcja rolna. My dbamy e, jako politycy o to, żebyście byli bezpieczni, a rolnicy dbają o to, żebyśmy mieli co jeść. Nie ma rolnika, nie ma jedzenia. Taka jest prawda. Nie ma produkcji rolnej w państwie, nie ma bezpieczeństwa żywnościowego w państwie. Dlatego trzymamy za was, rolnicy, kciuki, żebyście dali radę, żebyście wytrzymali jeszcze troszeczkę to, co się teraz dzieje i kiedy przyjdzie normalny rząd, zaczniemy wreszcie reformować nasze państwo tak, żebyście wy mogli swobodnie produkować, żebyście mogli zająć się swoją pracą, żebyście mogli o nas dbać, bo my musimy dbać o rolników, żeby rolnicy dbali o nasze bezpieczeństwo żywnościowe. Transmitujecie spotkania pana Trzaskowskiego i mam nadzieję, że wreszcie zaczniecie równomedialnie traktować wszystkich kandydatów na prezydenta bez zbędnych prowokacji, tylko rzetelnie przedstawiać to, co mamy do przekazania Polakom w czasie kampanii prezydenckiej. Trzymamy za was kciuki.
Jej uderzenie w Trzaskowskiego i Tuska było bezbłędne. Zajączkowska bez ogródek obnażyła ich prawdziwe intencje. Całkowite podporządkowanie Polski unijnej agendzie, która niszczy normalność. Trafnie wskazała, że Polska jest ostatnią redutą zdrowego rozsądku w Europie i dlatego brukselskie elity chcą ją zaorać. Nie było tu żadnych fałszywych układów ani lawirowania. Ewa waliła prosto z mostu.
Szanowni Państwo, za chwilkę dołączy do nas najlepszy kandydat na prezydenta Polski, a tym kandydatem jest Sławomir Mentzen. Potrzebujemy człowieka, który wreszcie przywróci godność naszemu państwu, który będzie dbał o nasze państwo, będzie reprezentował nas godnie na arenie międzynarodowej i będzie negocjował w oparciu o swoje doświadczenie zawodowe to, co jest dla Polski najlepsze. Bo jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, domknie się pewien układ, europejski układ, który spowoduje, że Polska wejdzie na patologiczne, tęczowe, zielone, lewackie tory, którymi cała Unia Europejska zmierza do samozagłady. Rafał Trzaskowski jest kukłą Donalda Tuska, a Donald Tusk jest kukłą Ursuli von der Leyen. I kto? I jeżeli Rafał Trzaskowski wygra, wszystko to, co będzie w Unii Europejskiej dla nas szkodliwego, będzie tutaj przyjmowane bez najmniejszego zastanowienia. I o to im tam w tej całej Komisji Europejskiej chodzi, bo Polska jest ostatnim bastionem normalności w Unii Europejskiej i oni chcą to zaorać. Dlatego potrzebują Tuska, dlatego potrzebują Trzaskowskiego, żeby ten ich układ się domknął.
Mamy kolejnego kandydata, pan Karol Nawrocki, który teraz obiecuje, że skróci kolejki do lekarzy. Albo że spowoduje, że będziemy trzydzieści trzy procent płacić za rachunki za prąd. Jak będzie prezydentem, to w sto dni to zrealizuje. No to ja się pytam, gdzie było Prawo i Sprawiedliwość przez osiem lat swoich rządów, że nie skróciło tych kolejek do lekarzy? Chyba że, chyba że mówimy o tym, jak była pandemia i do lekarza dostać się nie dało. I wtedy rzeczywiście kolejek nie było. No to jeżeli tak mają skracać te kolejki do lekarzy, to ja bardzo dziękuję. Poradzimy sobie bez nich.
Nie oszczędziła też PiSu, co tylko potwierdza jej autentyczność. Słusznie zauważyła, że jeśli mieli tak świetne pomysły na kolejki do lekarzy czy niższe rachunki za prąd, to dlaczego przez osiem lat nic z tym nie zrobili? Hipokryzja polityków została brutalnie obnażona, a jej słowa to była prawdziwa bomba.
Jeżeli Karol Nawrocki mówi, że może obniżyć rachunki za prąd, będzie tak świetnym prezydentem, no to przecież to Andrzej Duda jest taki zły, że nie może teraz tego zrobić? No przecież od wielu, wielu miesięcy płacimy horrendalne rachunki za energię. To dlaczego Andrzej Duda teraz już tego nie zrobi? Dlaczego Karol Nawrocki nie sprzeda Dudzie tego patentu, swojego super pomysłu? Jak sprawić, żebyśmy my, Polacy, płacili niższe rachunki za prąd? Kochani, oni nas oszukują. Oszukują nas bez mrugnięcia okiem. Mówią, że pakt migracyjny nie będzie Polskę obowiązywał. To jest kłamstwo. Pakt migracyjny nie zawiera w sobie absolutnie żadnego mechanizmu prawnego, który pozwoliłby na to, by jakiekolwiek państwo było z paktu migracyjnego wyłączone. Jeżeli mówią, że pakt migracyjny nie będzie obowiązywał, to na cholerę budują centra integracji cudzoziemców. No przecież mamy nie przyjmować imigrantów, prawda? To po co nam te centra? To przeznaczmy nasze podatki na coś bardziej pożytecznego niż ośrodki asymilacji cudzoziemców. Kłamią. Kłamią ile wlezie, manipulują, oszukują. Potrzebni im jesteśmy tylko w czasie wyborów, a potem i tak o nas zapomną. Dlatego wybór jest prosty. osiemnastego maja głosujemy na jedyną alternatywę. Na świeżą krew, na nową nadzieję, na nową jakość w polskiej polityce. osiemnastego maja głosujemy na Sławomira Mentzena. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.